Chwila po czwartej. Słońce wstaje i kosynierzy wyruszają na rajd. Druga runda TNP. Tym razem okolice Rawicza. Zobaczymy, jak to będzie. Kuba się cofa w rozwoju. Nasz droniarz. A Seba jak zwykle już psuje.
No.
Psuje i psuje i...
Naprawy. Trzeba, kurczę, zrobić innowacje.
Ale zobacz, ten dolocik jaki wszedł, podobno mocy zyskał.
Zimny dolot.
No, dużo mocy nabiera.
Zamiast intercoolera.
No. Macie jakieś wycineczki, czy nie?
Zęby.
Zębami.
Dobra, już jest jeden.
Nie, no bardzo ładne macie czapki, nakładki. Tylko jeden tutaj rodzynek nie ma nakrycia głowy.
Specjalnie.
Dlaczego nie masz nakrycia głowy?
Przyzwyczaiłem się do temperatury.
Bo on poleruje sobie, żeby być szybszy i czapka by zaburzyła aerodynamikę.
Oślepi się ten błysk.
1-3. Ale to jest do mierzenia promili.
To jeszcze pijany jest.
To nie jest alkomat! <laughs> Nie, nie jest alkomat, nie dmuchaj do tego.
Paweł się oferował, że autokosmetykę robi.
Dobra, wszyscy. Paweł, odsuń się!
Paweł, otóż ścinę uciekaj! Dobra?
Daj, Wojtuś!
Dobra, nie powiem. Żeby Kaczmar tak chętnie grzebał w błocie, to ja jeszcze nie widziałem.
Jeszcze jeden, masz go?
Trzeba obiec mi. Już chyba drapie.
Aktualizacja statusu. Zakopałem się. Pierwszy raz. Nie, drugi. Ale chyba damy radę. Chłopaki już jadą. Na szczęście klima chodzi. Jest dobrze, jest dobrze. Kolejna część vloga. Kuba biega, szuka pieczątek. Jeździmy, nadal jest gorąco. Nadal bardzo gorąco. O, robimy zdjęcie. Stoimy na takiej skarpie. Ciężko mi tutaj. A? Ale jest fajnie.
Nie, nie, bardzo ładnie jest. Nie powinieneś się przewrócić. Tak jak jest stoisz, to cofaj powoli.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo koła. Dobra. Tak, dawaj, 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 dawaj. Dobra, starczy.
Nie wyjedziemy stąd znowu.
Musimy. Tu jest twardo się wydaje. Piecząteczka Seba jest. I dawaj. Pięknie. Panie kierowca autobusu, trzeba uważać, bo wąsko bywa.
My od dołu ją robimy.
Pomagamy innym załogom. Nawet nie drgnął. Dasz jeszcze raz? Dobra! Samuraj wyciągnął pomocną dłoń. Jedziemy dalej.
I tak odbijasz szybko. I wbijasz pieczątkę i odjeżdżasz.
Nie kop! Dzień dobry.
Komplet?
Komplet. Rajd zakończony. Bez usterek.
Odpalicie nas?
Bez problemów. Odpalimy was. O! Coś.
Jednak są jakieś straty.
Jedna jakaś strata jest, ale delikatnie. Pacyna wyklepie.
Mój pilocie, jesteś troszkę zajechany. Dlaczego?
Nie wiem. Może dlatego, że biegałem. Może dlatego, że jest 35 stopni w cieniu. A ja w długich spodniach i woderach.
Ej, ale pojedziemy się wykąpać na tą wodę tam.
O.
O, pęk! Pęk! Poczekaj, podniesiemy go wyżej, to...
Teraz kołami by musiał zakręcić, bo już tu koło tak! Bo zobacz, jak jest koło.
Ale on idzie. Jedź! Idzie, idzie. Poczekaj, o! Dawaj, dawaj, dawaj.
Łap go!